Halo? Halo? Czy jest tu kto? Halo? Czy ktoś w tej norze obsługuje? Halo? Ile
Dzień dobry. Czym mogę pomóc?
Zazwyczaj nie zatrzymuję się w takich norach jak ta, ale zepsuł mi się samochód.
Co to?
Jaguar.
Miau.
Na dworze jest ciemno i pada deszcz, a do najbliższego pięciogwiazdkowca jest za daleko.
Miau. Chce pan do mechanika?
<laughs> Mój mechanik przyjedzie jutro z Warszawy, a ja odlecę stąd helikopterem. A teraz chcę się przespać.
Z kim?
Sam!
Tutaj?
Nie, w Nowym Jorku!
Oj, bardzo mi przykro, ale my nie mamy hotelu w Nowym Jorku.
A ja mam. I zapewniam, że takiego tłumoka jak ty w życiu bym nie zatrudnił.
Co pan chce?
Chcę dostać pokój, ale rozumiem, że apartamentów nie macie.
Mamy.
O, to biorę.
Bez łazienki.
To co to za apartament?
Bez łazienki taniej.
Nieważne, biorę.
Zajęty.
Czy to jest jakiś żart? Bo ja nie życzę sobie żartów.
Oj, bardzo mi przykro, ale robienie żartów jest wizytówką naszego hotelu. Ta-dam! I łoś gratis.
Posłuchaj mnie. Czy jest tu ktoś mądrzejszy od ciebie? Jakiś kierownik? No to go wołaj. Głośniej! No wołaj tego kierownika!
Już?
Już!
Panie kierowniku, przyjechał taki bogaty facet, ale straszny cham!
Dobry wieczór.
Dobry wieczór, dobry wieczór. Po pierwsze, żądam przeprosin od tej tu, a po drugie chcę dostać pokój.
A czy jest jakieś potrzecie?
Nie, nie ma żadnego po trzecie.
Uff, to nałożyło. W jakiej formie żąda pan przeprosin od Jadwini?
Jest mi to obojętne, można nawet zatańczyć.
Jadwiniu, proszę.
Bardzo cię przepraszam, że nazwałam cię chamem. Chociaż nim jesteś, ale co ja zrobię? I w ogóle nie śmierdzisz Warszawką. I w ogóle nie jesteś głupim kutasem. Ale i tak cię przepraszam!
Pokój standard czy deluxe?
Oczywiście, że deluxe. Z łazienką i telewizorem. I powiedzmy sobie szczerze, jakbym chciał, to bym kupił tą waszą norę.
<laughs> A ile by pan dał za ten hotelik?
Człowieku, nie irytuj mnie, dobrze?
Najmocniej przepraszam, ale tak szczerze, ile?
No. Szczerze? To ja wydupię mam ten hotel, rozumiesz? Wydupię go mam! A teraz dawaj pokój, gdzie on jest?
W dupie.
Coś ty przed chwilą powiedział?
Co?
Coś ty przed chwilą powiedział?
Kto?
No ty!
Gdzie?
No tutaj!
Ja nic, proszę szanownego pana.
No dobra. To co z tym pokojem?
No ogólnie z nim źle. Są wojny, ludzie się kłócą, generalnie już spierducha.
Ty jesteś niekompetentny!
Brawo, zgadł pan, będzie nagroda. Uwaga! Worek trocin.
Po co mi te trociny?
Dla żony królika, nie wiem, różnie bywa.
Człowieku, ja nigdy w życiu...
Proszę tutaj nacisnąć. Właśnie wysadził pan sobie samochód.
Chcę pana poinformować, że nie tolerujemy szaleńców w naszym hotelu.
Ale to ona go wysadziła! Nie! Nie no, ty jesteś zwykłą głupią krową! Kobieto, ty jesteś tępa! A twoje żarty w ogóle nie są śmieszne!
Sprawił pan bardzo przykrość Jadwini, bardzo wielką przykrość pan sprawił Jadwini.
Nie. Ale ja mam dyplom na najśmieszniejszą jadzie. Mam go.
Przeprosił.
Przepraszam. Przepraszam. Przepraszam.
Do widzenia.
Do widzenia. Przepraszam.
No, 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 przepraszam, przepraszam, przepraszam.
A jutro przyjedzie do nas prezydent.
To nie był prezydent?
Nie, prezydent by nie przeprosił.